Witajcie serdecznie, zapraszam Was dziś na krótką mobilizację kręgosłupa. Szczególnie jeśli długo siedzicie przy biurku, to myślę, że będzie pomocna. Dobrze, zacznijmy sobie w pozycji klęku podpartego, czyli ustawiamy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. To pewnie znacie. No i zaczniemy od pleców okrągłych. Ten ruch wykonamy na wdechu, bo chcemy się rozciągnąć. I z wydechem obniżymy odcinek lędźwiowy, wypchniemy klatkę do przodu. Jeszcze raz wdech. Wydech. Jak największy zakres ruchu. Chowam głowę w dół. Wydech. Jeszcze dwa razy. Wydech. I jeszcze raz. Ok, tu zatrzymajmy i teraz zmienimy sobie naszą... Zacznijmy w pozycji klęku podpartego, czyli ustawiamy sobie dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I teraz na wdechu zaokrąglimy plecy, schowamy głowę w dół i z wydechem obniżymy odcinek lędźwiowy, wypchniemy klatkę do przodu. Jeszcze raz wdech, plecy okrągłe i wydech, plecy płaskie. Szukamy jak największego zakresu ruchu. Wdech, wydech. Ostatnie dwa w ten sposób. I jeszcze jeden ruch, wdech, wydech i tutaj stop. Zatrzymajmy się, zamienimy sobie oddech, czyli biorę wdech w tej pozycji i teraz z wydechem zaokrąglam plecy, robię to na wydechu, więc będę mogła dużo bardziej napiąć mięśnie brzucha i na wdechu rozluźniam i unoszę głowę. Jeszcze raz wydech, mocno spinam brzuch, podwijam miednicę, zaokrąglam plecy i wdech w górę. Wydech, napnij brzuch. Wdech, wracasz. Jeszcze dwa razy. I wdech, cofamy barki. Jeszcze raz. I plecy płaskie. Ok, zmienimy sobie nieco pozycję, czyli wysuniemy ręce tak o długość dłoni do przodu. Teraz przeniesiemy lekko barki w przód i wykonamy ten sam ruch. Zacznijmy od wdechu na plecach okrągłych i wydech, plecy płaskie, głowa do góry. Teraz powinniśmy bardziej oddziaływać na górną część pleców i wydech. Głęboko wdech. Chowamy głowę. Wydech, wypychamy klatkę. Jeszcze dwa. I jeszcze raz. Tak, tutaj stop, zamieniamy oddech, czyli wdech na przygotowanie i wydech, plecy okrągłe, napinasz mocno brzuch i wracamy. Wdech, głowa w górę, wydech, plecy okrągłe, jeszcze trzy. Wydech, dwa razy.
I ostatni raz. Duży zakres ruchu, wydech. Ok, no to ostatnia pozycja przed nami, czyli przejdziemy sobie niżej na przedramiona. I teraz zbliżymy łokcie do kolan, czyli tutaj ta odległość między łokciami a kolanami będzie dość mała. Barki do tyłu i w tej pozycji biorę wdech, uwaga, podwijam miednicę, teraz działamy głównie na dolną część kręgosłupa i wydech, klatka w przód, cofamy barki. Jeszcze raz, plecy okrągłe, plecy płaskie, wdech, wydech. Ostatnie dwa. Postaraj się poczuć ten ruch w dolnej części pleców. Tak, i jeszcze raz. Okrągłe, płaskie plecy. Zamieniam oddech, czyli biorę wdech. I teraz wydech aktywnie. Podwijam miednicę, napinam brzuch, chowamy brzuch do środka. Tak, i wracamy. Wdech, głowa góra, wydech, plecy okrągłe. Jeszcze trzy. I wydech. Głęboko wdech, wydech. I ostatni raz. Świetnie, wydech, napinamy brzuch. Ok, no to przejdźmy sobie do przodu na chwilę do leżenia na brzuchu, czyli zginam ręce, unoszę nogi, ustawiam się wygodnie. I teraz ustawimy sobie dłonie na wysokości naszej twarzy, łokcie do ciała. Zaczniemy od odsunięcia barków w tył i teraz unosimy klatkę w górę. Bierzemy wdech głęboko. Pamiętajmy, że łokcie zostają na macie, czyli mocny wyprost w odcinku piersiowym i wracamy w dół. Jeszcze raz. Do góry biorę wdech. Ok, wydech. Wracamy. Góra. Wracasz dół. Stopy utrzymujemy cały czas na podłodze. Ostatnie trzy. Zawsze barki odsuwasz daleko od uszu. Powrót. Dwa razy góra. Ok. I jeszcze raz do góry. Świetnie. Rozluźniamy. Zsuniemy teraz dłonie niżej na wysokość naszej klatki. Łokcie zbieramy do środka, wbijamy kolano w matę. Napinając brzuch wyjdziemy w górę. Cofniemy teraz biodra, tak żebyśmy przeszli do siadu na piętach. Ręce mamy aktywnie wyprostowane. Sięgamy maksymalnie w przód. No i pomału na okrągłych plecach wyjdziemy w górę, biorę wdech. Na wydechu obniżymy biodra, rozłożymy stopy szerzej, czyli jesteśmy w pozycji takiego odgięcia w kręgosłupie. Wrócimy sobie w dół, zginając ręce. Jak to było średnio komfortowe, to pamiętajcie, można wysunąć dłonie trochę bardziej do przodu. No i teraz wracam w górę do odgięcia.
Tak, otwieram klatkę, dźwigam biodra w górę, zaokrąglam plecy i jeszcze raz cofam pośladki do pięt. Drugie powtórzenie. Wdech, plecy okrągłe, tutaj plecy płaskie, odgięcie, trzymaj barki nisko, pomału zejdź sobie w dół. I jeszcze raz wejdź w górę, odegnij kręgosłup. Teraz brzuch aktywnie, plecy okrągłe, chowam głowę, składam stopy razem i cofam biodra. Trzy takie powtórzenia przed nami. Przód, okrągłe plecy, tutaj płaskie. Rozłóż sobie stopy szerzej. Wracamy w dół. Wszystko w takim zakresie, jak tylko mogę. Do góry. Nisko barki, wysoko głowa. I teraz chowamy szyję, zaokrąglamy plecy. Jesteśmy na piętach. No i zostały nam dwa razy przód, wdech. Tu odgięcie, dźwigam głowę w dół i wracamy. Odgięcie. I teraz schowaj głowę, unieś biodra, chodź do tyłu. Ostatni raz przed nami. Okrągłe plecy. Tutaj płaskie. Tak, w dół. Super. I wracamy do góry. Zaokrąglasz plecy i siadasz na piętach. Do samego końca cofam biodra, wysuwam ręce do przodu. I teraz dobrze by było ustabilizować sobie czoło na macie. Aktywnie wysuniemy jedną rękę. Ja zaczynam od prawej do przodu, utrzymując prawy pośladek na pięcie. Starajmy się cały bark zbliżyć do prawego ucha, czyli odsuwamy łopatkę od kręgosłupa. Jeszcze jeden wdech. I wracam, lekko cofam lewy bark. Tak, i teraz druga ręka w przód. Powoli wracamy. Jeszcze jedno powtórzenie. Maksymalnie w przód, prosty łokieć. Wracamy. I ostatni raz, druga ręka przód. Świetnie, wracamy, zrolujemy sobie do góry, pomału, kręg po kręgu, czyli ciągnę rękami po macie, na końcu unoszę głowę. I teraz zostańmy jeszcze w siadzie na piętach. Chyba że to dla nas niekomfortowe, to możemy skrzyżować nogi. Sięgnę lewą ręką w górę, prawą ułożę na podłodze, wykonam skłon do boku. Uwaga, lewy pośladek zostaje na pięcie i zmiana stron. Wdech.
Taki wydech, zmiana. Staraj się utrzymać rękę ponad głową, druga wsparta na podłodze i mobilizujesz kręgosłup do boku. Jeszcze dwa razy wykonajmy bok. Jeszcze raz. Ok. Teraz uniesiemy ręce w górę, złapiemy za łokcie, głowę ustawiamy między rękami. Możemy lekko rozsunąć kolana, żeby było stabilnie. Zaczniemy od zgięcia naszego kręgosłupa w prawo. Teraz pójdziemy w przód nad naszymi nogami na lewą stronę do centrum i tu zatrzymamy. Druga strona, czyli wykonuję ruch w lewo, pomału koło. Cały czas oba pośladki na piętach, idę maksymalnie w bok i wracam do centrum. Jeszcze raz wdech i wydech wolny, spokojny ruch przez okrągłe plecy i wracamy. No to jeszcze 3 i wracasz centrum, zawsze do wyprostu na środku, dwa razy plecy okrągłe. Ok, i mamy ostatnie koło, bok, przód i kończymy koło w centrum. Rozluźnimy ręce, uniesiemy teraz biodra, zahaczmy sobie palce u stóp o podłogę. Wychodzimy do pełnego wyprostu w naszych biodrach. Lewą rękę opieramy sobie w okolicach naszej lewej kostki, prawą sięgamy w górę i teraz wykonujemy zgięcie w tył, wypychając biodra w przód. Jak mamy zapas, to możemy jeszcze zgiąć ten dolny łokieć, żeby być niżej i rozluźniamy, zmiana stron. Czyli prawa ręka do prawej nogi, lewa górą, odgięcie, patrzę w dół, żeby nie męczyć szyi i wracam. Jeszcze raz zmiana, wdech, biodra przód, patrzymy w dół i wracasz. Ostatnie 3. Dwa razy, wdech, wydech i ostatni raz. Świetnie, rozluźniamy i wrócimy do klęku podpartego. Wykonamy sobie jeszcze rotację w odcinku piersiowym. Na razie moja prawa ręka zostaje wyprostowana, lewą wsuwam za głowę, łokieć zgięty i zaczynam najpierw ruch w dół. Jak damy radę, to sięgniemy łokciem do podłogi, ale nie uginając drugiej ręki. I na wdechu patrzę za łokciem, wykonuję rotację. Wydech dół i wdech. Rotacja. 8 takich powtórzeń na stronę. Staramy się biodra trzymać stabilnie i za każdym razem sięgamy coraz wyżej. Góra, wdech i rozluźniasz. No to jeszcze 4. Zawsze skręć głowę, popatrz za łokciem i dopiero wracasz. Góra I wracamy. Wdech. Ok. I ostatni raz. Skręć i wracamy dół. Świetnie. No to druga strona, czyli opieram się na lewej ręce, prawa za głową. Zaczynamy od ruchu w dół, lewą łopatkę odsuwam od kręgosłupa i wdech, rotacja, patrzę w górę. Luźno i góra. Tak, jeszcze 5. Do góry wdech i wracasz. Góra. Jeszcze 2. I ostatni raz. Góra, patrzę za łokciem i wydech, rozluźniam. Ok. No to z powrotem do leżenia na brzuchu przejdźmy. Przygotujmy sobie nogi. I teraz lewą rękę ustawiam z boku, tak żeby była zgięta w łokciu, łokieć na wysokości barku. Zginam prawą nogę w kolanie. I teraz ważne, obracamy głowę, czyli kładziemy lewy policzek na macie. Odepchniemy się od naszej prawej ręki, uniesiemy kolano i przeniesiemy stopę na lewą stronę. Tylko uważajcie w tym ruchu, wszystko delikatnie, bo będziemy dość mocno rozciągać klatkę z lewej strony. Czyli jeśli to jest za dużo, to po prostu wracam nogą, trochę mniej rotacji i zatrzymujemy tą pozycję. Klatka jest teraz zwrócona w prawo, czyli prawy bark wysoko, a rozciągamy lewą stronę. No i powoli będziemy wracać do centrum, czyli zabieram nogę, wracam. No i teraz zamieniam ręce, więc prawa ręka do boku, kąt prosty w łokciu, obracamy głowę, zginamy lewe kolano. No i teraz kolano do góry, przenoszę stopę na prawą stronę. Jak jestem w stanie, to opieram sobie stopę o podłogę, patrzę w lewo i rozciągam klatkę z prawej strony.
Powoli wracamy, czyli noga do centrum. Tak, i jeszcze jedna rotacja przed nami. Teraz tak, ustawimy sobie prawą nogę wyprostowaną trochę bardziej na zewnątrz, czyli ja zdejmuję stopę z maty, lewą nogę zginam w kolanie, wsuwam stopę pod kolano, potem zginam prawą nogę, ręce ustawiam szeroko i tak zaplecione nogi przekładamy na lewą stronę. Uwaga, żeby nam się nie pomyliły te strony. Czyli skręciłam się jeszcze raz, teraz mamy lewe udo na podłodze, prawe kolano mocno w górze, stopa na podłodze. I jeszcze, żeby zwiększyć tą rotację, prawą ręką, czyli tą, którą widzę przed sobą, sięgam bardziej w przód i dokręcam klatkę do podłogi. Uwaga, to powinno być przyjemne, powinno nas rozciągać, a nie boleć. Więc jeśli nie czujemy się komfortowo, to trochę odpuszczamy. Jeszcze dwa wdechy, postaraj się rozluźnić. No i z kolejnym wydechem możemy wracać pomału. Nogi, tak, prostujemy kolana i zmieniamy stronę. Więc teraz lewa noga lekko do boku, prawa stopa pod kolano. Tą lewą nogę uginam, no i przenoszę nogi na prawą stronę, patrzę w lewo. Ok. Jak się ustawiliśmy, to jeszcze lewą ręką wychodzimy trochę bardziej do przodu, zwiększamy rotację w odcinku piersiowym i trzymamy. Jak jest ok, to jeszcze mogę wyciągnąć rękę bardziej w przód. I powoli ostatni wdech. Wydech rozluźniasz. No i będziemy wracać. Czyli przekładamy nogi do centrum, rozplatamy. Tak, przyciągnijmy sobie dłonie do klatki. Jeszcze zupełnie na koniec unieśmy się w górę. Usiądźmy sobie na piętach. Powinno być znacznie łatwiej niż na początku. Wysuwamy ręce aktywnie do przodu i rozluźniamy barki. Powoli z wydechem uniesiemy się do góry, czyli rolujemy kręgosłup. Powoli na końcu unosimy głowę. Super, bardzo serdecznie Wam dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.